Cześć, witam Was w filmie z serii odpowiedzi na pytania. Jak zadawać pytania do moich kart? Jest na dole w opisie filmu. Mój adres mailowy również tam się znajduje. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, można oczywiście do mnie napisać. Drogi odpowiedzi są dwie. Jeżeli zaznaczycie w mailu, że chcecie, żeby Wasze pytanie znajdowało się w publicznym filmie na YouTube, wówczas znajduje się w takim miejscu. Natomiast jeżeli takiej informacji nie mam, wówczas ja odpowiadam pisemnie na maila. Zapraszam również na najbliższy rytuał pełni, czerwcowej pełni, i będzie to rytuał na polepszenie relacji. Także bardzo, bardzo serdecznie <clears throat> zapraszam. Dziękuję za lajki, za subskrypcje, za komentarze. Jest to dla mnie bardzo ważne, bardzo to cenię i jeszcze raz dziękuję Wam za zaufanie. Dobrze, możemy przejść do pytań. Tutaj mamy najpierw tak, rozkład partnerski. Rozkład partnerski dla pani Marty i pana J. Rozkład partnerski. Już zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pani Marta, rozkład partnerski. Pani, okej. Już zobaczymy. Powinno być. Dać. I teraz tak.
Ten mężczyzna musi się rozliczyć i uwolnić od pewnych rzeczy, z którymi nie jest jeszcze do końca rozliczony i do końca pożegnany. Dla niego pani jest czymś nowym, tak? Jeżeli chodzi o uczucie. Czymś świeżym, w co chciałby zainwestować jak najbardziej. I on będzie zmierzał w kierunku tego, żeby rozliczyć się z pewnych spraw, z którymi jeszcze nie jest rozliczony, i wtedy będzie mógł podążać dopiero w pani kierunku. Jeżeli tego nie przepracuje, jeżeli też nie przepracujecie między sobą komunikacji, sposobu komunikowania się i wyznaczeniu sobie celu tej waszej znajomości, tak, tego waszego partnerstwa, <clears throat> to wiadomo, że to będzie ciężkie do zrealizowania. I teraz tak, myślę, że ważna jest cierpliwość, takie bardzo spokojne działanie do celu. Nie jest wskazane jakiekolwiek przyspieszanie, jakiekolwiek działanie, które mogłoby spłoszyć kogokolwiek lub cokolwiek. Jeżeli ten mężczyzna będzie gotowy do tego, żeby się, tak jak mówię, rozliczyć z tym, z czym jeszcze jest związany, mentalnie też, to ta świeżość, tak, w kierunku pani kierunku ma szansę przerodzić się w coś trwałego, ale należałoby przede wszystkim popracować nad komunikacją i podążać bardzo powoli, ale do celu. Tak, muszą zostać przepracowane jakieś rzeczy, które zostały kiedyś powiedziane, które ktoś komuś coś obiecał, tak, i to leży po stronie tego partnera. Sprawy, no, wartości tak duchowej, żeby nie powiedzieć, no rodzinne, jakieś przyrzeczenia, tak? Trzeba się uwolnić z jakichś przyrzeczeń, jeżeli chodzi o kogoś i to, tak mówię, leży po stronie tego partnera. Trzeba komunikować się tak, żeby zrozumieć wszystko, żeby nie musieć, żeby nikt nie próbował się komunikować, zostawiając coś między tak zwanymi wierszami, tak? Bo zostawianie coś w komunikacji na tak zwane, a może któraś osoba się domyśli, może spowodować to, że nie domyśli się ta osoba, tak? I jakaś bardzo ważna informacja ulegnie rozproszeniu albo po prostu zostanie niezauważona. A tak jak mówię, to może być bardzo ważna informacja. Także proszę słuchać, proszę mówić i proszę komunikować się jasno, bez ogródek i bez tak zwanych, co autor chciał przez to powiedzieć, tak? Czyli szczerość i jeszcze raz szczerość. Dobrze, jak to będzie? I mówię tak, no ten mężczyzna musi przepracować to, o czym powiedziałam. Ten związek jest możliwy, coś nowego w każdym razie będzie na Pani drodze, ale mam wrażenie, że będzie Pani w taką kobietą troszeczkę w ukryciu, troszeczkę między Wami będzie izolacji, być może będzie to takie spotykanie się od czasu do czasu. I jeżeli, i to by były początki, ale jeżeli zostanie przepracowane to wszystko, przede wszystkim sprawy związane które leżą po stronie tego pana, jest szansa na to, żeby ten związek rozwinął się w dobrym kierunku. Dobrze, życzę wszystkiego dobrego. I tutaj mamy pytanie od pana Pawła na temat pracy. Już sprawdzamy. Są dwie oferty pracy. Oferta pierwsza w firmie tej i tej i oferta pracy w firmie drugiej. I sprawdzimy, która będzie w perspektywie czasu lepsza. Która oferta pracy będzie w perspektywie czasu lepsza. Ok. I teraz jeden. To, co Pan oznajmił jako jeden. Może tak będzie. I druga.
Zdecydowanie druga. Zdecydowanie druga. W tej pracy może <clears throat> Pan musieć coś udowadniać, walczyć o coś, coś będzie musiało być. <clears throat> Ktoś będzie musiał, że tak powiem, ktoś w każdym razie będzie musiał być poszkodowany, jeżeli Pan wybierze to. Natomiast druga opcja jest bardzo dobra, to jest nowy początek, czyli to już mówi za tak. Zacznij coś od początku, nie wchodź w to, mamy w przeciwie, czyli oczywiście wchodzimy w to i jak najbardziej to daje nowe perspektywy, to daje być może jeszcze oprócz tej pracy będzie Pan mógł jeszcze coś tak jakby, nie wiem, na dwa etaty, coś jeszcze będzie, jakaś propozycja się dla Pana otworzy, jeżeli wybierze Pan opcję numer 2. Jak najbardziej tak, stabilizacja finansowa i oprócz tego mam wrażenie, że jeszcze coś będzie, jakieś doposażenie drugie. Praca numer 2. Okay. I jeszcze mamy tutaj jedno pytanie. Co zrobić, żeby polepszyć nasze relacje? Co zrobić, żeby polepszyć nasze relacje? Pani Zuzanna, co robić, żeby polepszyć nasze relacje? Co zrobić, żeby polepszyć nasze relacje? Co zrobić, żeby polepszyć <clears throat> nasze relacje? Nie bać się niczego, nie mówić otwarcie to, co się czuje, to, czego się lękacie, to, czego się obawiacie, czego się w cudzysłowie boicie, mówić o tym i nie bać się tego. Pracować właśnie nad lękami przede wszystkim. Pracować nad tym, co teraz zaburza waszą relację. Czyli ktoś się boi być może poruszyć jakiegoś tematu, ktoś się boi przekroczyć, tak, pewien tak jakby etap w życiu, tak, coś wybrać. Trzeba nad tym pracować, trzeba nad tym porozmawiać.
I teraz tak, nie działać szybko, pracować, bym powiedziała, pracować nad tym, czego się boimy, czego się Pani boi w tym momencie, tak? Proszę się zastanowić, czego najbardziej się Pani obawia w tej relacji, w której Pani jest. Zapytać również osobę, o którą Pani pyta, czego się obawia, tak? I pracować nad tym, czego się obawiacie, co przeszkadza, tak? I na pewno nie robić tego pochopnie, tak? Pomoże tutaj stanowczość. Stanowczość, nie takie błądzenie, brak wyboru, takie prześlizgiwanie, bym się powiedziała, pod odsłoną nocy, tak? Zatajanie pewnych rzeczy, nie. Postawienie sprawy jasno i ułożenie tego, co chcecie, między sobą w pewną taką hierarchię, tak? Czyli dochodzę do wniosku, że potrzebuję rozmowy, oczyszczenia atmosfery, nie błądzenia, tak jak mówię, w nocy gdzieś prześlizgiwania się, tak, między jednym drzewem a drugim, tak, między jednym krzakiem a drugim, żeby uniknąć pewnych rzeczy, żeby przestać się bać. Nie. Bardzo dojrzale trzeba do tematu podejść, pracować nad tym. I teraz tak, myślę, że tak, nieunikniona będzie pomoc ze strony jakiejś kobiety. Być może Wasza relacja potrzebuje pomocy terapeuty. Być może Wasza relacja potrzebuje kogoś, kto się zna na emocjach, kto pracuje z emocjami, kto, no niech to będzie na przykład, tak? Na przykład psycholog, tak? Bo być może te wasze lęki, te obawy tkwią gdzieś głęboko, tak? Że coś tu trzeba uwolnić. Mam wrażenie, że coś tak tam tkwi między wami tak głęboko, że potrzebna jest rada kogoś, kto się zna właśnie na takich emocjach, tak? Na takich lękach, które są gdzieś w naszej głowie i które się kłębią. Także to jest trudna, mam wrażenie, trudny temat do przepracowania i może przydać się pomoc osoby właśnie, która, no dużo osób tutaj jest, tak?
która się na tym zna, która jest kompetentna, która pracuje z emocjami, tak? Także tutaj bym się radziła zwrócić właśnie do takich i nie robić nic tak, jak to się mówi, praca, powolna praca i praca nad czymś, co jest w czyjejś głowie, tak? Albo pani, albo jego, albo was, albo obojga. I na pewno mam wrażenie, no nie robić nic za własną rękę, tak? Nie próbować czegoś okiełznać na własną rękę. Tu pomoc innych osób będzie jak najbardziej potrzebna. Czyli co zrobić? Zwrócić się o pomoc do kogoś, kto zna się na emocjach, tak? Na uczuciach. Dobrze. I jeszcze tutaj mamy pytanie od pani Sławki, czy dać mu drugą szansę? Czy dać mu, pani Sławka, czy dać mu drugą szansę? Nie teraz. Myślę, że to nie jest dobry czas na to. Dać, ale nie teraz. Proszę wrócić do tematu za jakiś czas. Dobrze. Ja życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję za zaufanie, moi drodzy. I pa, pa.